Witajcie kochani, niedzielny popołudniowy odcinek, taki walentynkowy. Tak jak widzicie, mam tutaj różnych fajnych zdrapek, bardziej w kolorze czerwonym. No, jedna jest pomarańczowa. Mam do tego takie fajne serduszko czekoladowe, <laughs> wiadomo. Dzisiejszy draping mamy, kochani, na sto złotych. Także trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że nam coś wpadnie w te walentynki. Ja Wam, kochani, życzę dużo miłości, przede wszystkim miłości, abyście się kochali cały rok, a nie tylko w ten jeden dzień. Szanowali, doceniali. No, to takie życzenia ode mnie, kochani. Dobra, co ja tu przygotowałam? Przygotowałam pełny portfel. Zobaczymy. Nie mogło zabraknąć ekstra linii. pięćset tysięcy w banku. Codzienne tysiąc. pięćset tysięcy w diamentach. Taką truskawkową siódemeczkę. Rubinową siódemeczkę. Najnowszą premierę Ekstra Pensja. Ją, jej siostra, y, starsza wersja. Kocham drapki. Owocową eksplozję w wersji czerwonej. Czas na kasę i kasa King. Także mamy na sto złotych. Trzymajcie, kochani, kciuki. Bierzemy się do drapania. Zobaczymy, co nam tutaj się pokaże. Czy mam szczęście w lotku, czy szczęście w miłości. E, dobra, kochani, bierzemy się. I mamy tak, co my tu mamy? Mamy dwadzieścia pięć, mamy dziesięć tysięcy, mamy dwa złote, tu mamy dwa złote, dziesięć tysięcy i dwadzieścia pięć, czyli kasa King nam się nie spisała. Teraz czas na kasę. I co mamy? Złotóweczkę, złotóweczkę, piąteczkę, dziesięć, dwadzieścia i dwójeczka. No, czyli tu też nic nam nie dało. Co teraz, kochani? Teraz eksplozja. Tak, żebyście dobrze widzieli. Myślę, że jest ok. Dobra, no i lecimy. Szukamy, co my tu mamy. Cytrynkę. Mamy cytrynki.
Proszę bardzo, i tu jest jeszcze jedna. Tu mamy boróweczki. Mamy borówki. Następne mamy jabłuszko. Kolejny symbol to arbuz. Jest jeszcze gdzieś. Dalej co mamy? Winogrono. Dalej truskawka. Tutaj i na dole. Kolejny symbol to brzoskwinia. Mamy brzoskwinki. Dalej mamy bananek. Tu mamy bananki. Są bananki. Dalej co mamy? Dalej mamy awokado. Tu jest awokado. Kiwi. Mamy kiwi. Kolejny symbol to pomarańcza. I tutaj na dole jest też. Teraz figa. Tu mamy figę. Dalej co mamy? Karambola. Proszę bardzo, mamy karambolę. Tutaj też jest. I ostatni symbol to ananas. Mamy ananaski. No ale nie mamy żadnej linii. Tak, gruszki nie było, wiśni nie było. Sprawdźmy sobie teraz kontrolne S W I, czyli też nic nie ma. Następna zdrapeczka to Kocham Zdrapki. Kochani, co do moich krzyżówek, wrócimy do, z nimi w poniedziałek, dlatego że powiem Wam, mam przesyt, po prostu mm, za dużo. Yy, musiałam odpocząć trochę, ale będzie ciąg dalszy, już w poniedziałek będzie odcinek. Yy, także będziemy dalej kontynuować. No musiałam odpocząć, bo raz, że troszkę czasu nie miałam, a dwa, nic na siłę naprawdę, nic na siłę.
Tu mamy cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy i dwadzieścia trzy. Także na pewno od poniedziałku będziemy dalej drapać i zobaczymy, jak nam pójdzie ta krzyżówka i super linie. Tu mamy co? jeden, trzydzieści pięć, mamy siedem, dwanaście, sześć, dziewięć, dwadzieścia dwa obok, trzydzieści dwa po środku, trójeczka obok, osiemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, wszystko obok, dwadzieścia siedem i trzydzieści cztery. Także ta zdrapka też jest pusta. Sami widzicie, co się w zdrapkach dzieje. Także odpocząć czas najwyższy trochę. Nawet nasz mistrz zdrapkowy, make-up make-upowski też ostatnio cienko, cienko. Naprawdę. Dobrze. Pozdrawiam Cię, Michał, oczywiście. Mamy ekstra pensję. Mamy siedemnaście, cztery, jedenaście i piętnaście. A co mamy? Mamy dwójeczkę. sześć mamy. dwadzieścia cztery, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć i druga, drugi rząd trzynaście, osiem, dziewięć, osiemnaście obok i kochani trzydzieści jeden, czyli następny pustak. Teraz mamy ekstra pensję drugą, najnowszą i patrzymy, mamy siedemnaście, siedem, jeden i czternaście. Teraz mamy trzydzieści dwa, nie ma, trzynaście obok, osiem obok, ekstra pensja, trzydzieści, dziewięć, dwanaście, szesnaście, dwójeczka obok i szósteczka obok, czyli też nic nie ma. Słabiutko. Dobrze, następna drapeczka, rubinowe siedem. Czy trafi nam się tu siódemeczka, jak myślicie?
Na razie mamy trzynaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, trzydzieści sześć, osiemnaście, piętnaście, pięć, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć i szesnaście, czyli kolejny pustak. <laughs> No, walentynkowe pustaki. Tutaj szukamy, szukamy siódemeczki, a mamy cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, osiemnaście, dziewięć, dwanaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dwójeczka i kolejny pustak. No, fajnie, fajnie. Jak tak będzie do końca, to będzie naprawdę fajnie. Teraz pięćset tysięcy w diamentach. No i szukamy. Mamy liczby wygrywające trzydzieści dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy i czwóreczka. I co mamy? A mamy trzydzieści osiem od razu oboczek, piąteczka też obok, trzydzieści też obok, siedemnaście, trójeczka nie mamy też obok, dwadzieścia cztery też obok, trzynaście, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa obok, dwanaście nie mamy, dziewiąteczka, dwadzieścia jeden, czternaście, trzydzieści cztery i ostatnia, kochani, trzydzieści siedem obok. No, <laughs> fajnie, fajnie. Teraz codzienne tysiąc, drapeczka. I może ta nam chociaż zwrocik da, wiecie co, naprawdę, bo już człowiek tylko myśli o zwrotach, bo już o większej wygranej to po prostu lotto nie dało. Jak nie wydrukowało na walentynki żadnej fajnej zdrapki walentynkowej, no to nie fajnie. Dobra, szukamy trzynaście, dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa i dwadzieścia jeden. I mamy dwunasteczkę, oboczek, czterdzieści cztery, szesnaście, piętnaście, piąteczka, Trójeczka, trzydzieści dziewięć, jeden, dwadzieścia pięć obok, trzydzieści, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dziewięć też nic nie ma, czterdzieści nie ma, głównej też nie ma, osiemnaście, trzydzieści dwa też nie ma, sześć nie ma, jedenaście, czterdzieści jeden i ostatnia dziewiętnaście też nie ma. pięćset tysięcy w banku i szukamy, mamy dwadzieścia osiem, szesnaście, jeden, trzydzieści sześć i trzydzieści jeden. No i patrzymy. Trójeczka, dwadzieścia sześć, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery, sześć, osiemnaście, dwadzieścia cztery, pięć, dwanaście, dziewięć, dwadzieścia siedem obok, trzydzieści pięć obok, dwójka obok, normalnie furorę robią oboki, dwadzieścia jeden, siedemnaście obok, trzydzieści siedem obok, ósemka i ostatnie trzydzieści trzy. Także ta też pusta. Zostały nam dwie ostatnie, nasza ekstra linia i portfel. Szukamy ptaszka. Mamy ptaszka. Dalej mamy drugiego. Tu jest też kolejny i kolejny. Mam nadzieję, że nie zgubiłam nigdzie ptaszków. Drugi symbol to sakwa. Sakwę mamy tutaj i tylko jedna. Dalej mamy koronę.
Mamy koronę. Jest następna. I jest kolejna. Tu mamy też. Dobra, to wszystko. Następny symbol to diament. Szukamy diamentów. Tu mamy diamencik. I tylko tyle. Jeszcze patrzę, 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 ale nie widzę. Dobra. Kolejny symbol to słoń. Mamy słonika. I jest następny. Teraz mamy popcorn. Szukamy popcornu. Jest popcorn. Proszę bardzo. Dalej mamy łódź i podkowę. Podkowę mamy tutaj. O, tu jest jeszcze diament, widzicie? Ptaszek. O, pogubiły się symbole. Dobra, łodzi nie widzę. I popcornu też już nie widzę. Wiatraki nie ma. Dobra, dalej co mamy? Dzwonek i parasol. Mamy dzwon, mamy parasol. Dalej szukamy. Parasol, parasol, dzwonek. Tu mamy parasol. Jest parasol. I to tyle. Dobra, co teraz? Arbuz i klapki. Szukamy. A klapeczki mamy. Super. Mamy klapeczki. Następna. No i arbuza nie ma. Dalej mamy kwiat i czapka. Czapeczka jest. Tu mamy czapeczkę. Tu jest też. Ale kwiatków nie widać. Dobrze, kolejny symbol to serce i wiatrak. Mamy serce. Mamy wiatrak. Tu też jest. Mamy wiatrak.
Tu jest wiatrak i tu jest wiatrak. A, tu są jeszcze klapki. Dobra, dalej moneta i krab. Tu mamy monetę. Jest moneta, motylki. Mamy kraba. Jest moneta, moneta i to wszystko. Dalej klucz i rower. Klucz mamy, rower mamy i to tylko tyle. Dalej słońce i gwiazda. Słoneczko mamy tu. Mamy słońce tu, gwiazdy nie ma. Następny symbol to okulary i tęcza. Tęczę mamy. Jest tęcza, a okularków nie dali. No tak. I dwa ostatnie symbole to balony i rolki. Czy to coś nam da? Rolki mamy tu. Kolejne rolki. Tu mamy rolki. Niestety balonów nie dali. No trudno, patrzcie, wszystkie zdrapki puste. Teraz nasz portfelik, może on uratuje draping, albo i nie. To będzie już katastrofa narodowa. Lotto. No na kogoś trzeba zgonić. Dobra, czternaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery i sześć. Szukamy takich liczb lub korony. Tu mamy dwadzieścia dwa, jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia siedem, pięć obok, osiem, dziewięć, dwadzieścia pięć obok, trzydzieści cztery, siódemeczka obok, dwadzieścia jeden, dziesięć, cztery, jedenaście, trzydzieści trzy, dwanaście, dwadzieścia sześć, piętnaście obok, trzydzieści jeden i dwadzieścia. Dobra, idziemy do kart. W kartach mamy pierścionek, moneta.
Konieczynka, klucz, diament, pierścionek, sztabka i walizka, banknot i diament, koniczyna, sztabka, moneta, sztabka, klucz i pierścionek. No i mamy, kochani, trzydzieści, sześćdziesiąt, dwa miliony, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt po raz drugi, pięć tysięcy, pięć tysięcy, dwieście, pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, dwieście i sto pięćdziesiąt. Także co, kochani? W wyniku nie ma co komentować. Wiadomo już jak jest. Niula przewaliła stówę. No ale co? Do kina iść nie można. W sumie można, ale ja się tam nie pcham. Wolę pooglądać te filmiki na YouTubie. Nie mogę znaleźć tej drugiej. Tu gdzieś była. Na tym będę kończyła. Na całe sto złotych mamy wielkie zero. Czyli chyba co? Mam szczęście miłości. Dobra, kochani, ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do jutra z liniami i z krzyżówkami. Pa!